Cześć, w tym wideo pokażę Ci krok po kroku, jak tworzyć tak spektakularne zdjęcia produktów. Wystarczy wgrać takie zwykłe zdjęcie Twojego produktu, a po chwili mamy piękną, soczystą grafikę. To inny przykład, zdjęcie kefiru i zdjęcie produktowe. Inna wariacja zdjęcia tego kefiru. I kolejny przykład. Wgrałem zwykłe zdjęcie plecaka i po chwili mamy różne scenerie. Mamy taką scenerię tego plecaka, mamy korytarz szkolny, czy też po prostu zwykłe zdjęcie studyjne z wysokiej jakości z detalami. A to wszystko na podstawie takich zwykłych zdjęć. I aby stworzyć tego typu zdjęcia produktowe, wykorzystamy sobie narzędzie Nano Banana od Google, od Gemini. Także logujemy się na stronie Gemini, link oczywiście znajdziesz w opisie tego wideo. I aby generować wysokiej jakości obrazy, wykorzystując właśnie model Nano Banana, należy kliknąć tę opcję tutaj, obraz. Następnie tym plusikiem wgrywamy zdjęcie naszego produktu. Dla przykładu zrobimy sobie zdjęcie dla kremu Nivea, zwykłe zdjęcie zrobione na podłodze. I teraz należy wpisać prompt. I ten prompt, aby wyszły takie właśnie spektakularne, realistyczne grafiki produktów, musi mieć odpowiednią strukturę. I zobaczmy, jak wygląda właśnie taka idealna struktura promptu do generowania grafik produktowych. Składa się ona z 5 elementów. Pierwszy element to produkt, czyli w prompcie opisujesz dokładnie, co ma zawierać Twoja grafika, Twoje zdjęcie produktowe. Miejsce, czyli krótko mówiąc tło, na jakim tle, gdzie ma znajdować się ten produkt. Zaraz pokażę Ci na konkretnych przykładach właśnie, jak ja to opisałem. W jakim stylu, w jakim klimacie, jeśli chcesz, aby zawierała Twoja grafika dodatkowe elementy, jakieś szczegóły, jak tutaj na przykład kostki lodu, to wszystko należy oczywiście opisać. Oczywiście możesz też poprosić sztuczną inteligencję, w tym wypadku właśnie Gemini, aby wykorzystując schemat takiego prompta, wygenerowała Ci idealny prompt, który właśnie wkleisz w Nano Banana i sztuczna inteligencja sama wygeneruje Ci idealny prompt, który da Ci takie właśnie wyniki. I zobaczmy dla przykładu strukturę prompta, który wygenerował właśnie to zdjęcie produktowe tego plecaka na tym tle. Mamy przedmiot, produkt, czyli fotografia produktowa chłopięcego plecaka szkolnego. Mamy miejsce, czyli opartego o ceglaną ścianę z kolorowym, artystycznym graffiti w miejskim zaułku. Dalej mamy styl, czyli fotografia uliczna, dynamiczne ujęcie z niskiej perspektywy z ostrymi detalami i naturalnym światłem późnego popołudnia. No i mamy klimat wreszcie, tak? Czyli młodzieńczej energii niezależnej miejskiej przygody. I mamy dodatkowe elementy, czyli obok plecaka leży deskorolka, para słuchawek nausznych, w lekko rozmyta perspektywa ulicy. Weźmy teraz przykład naszego kefiru i zobaczmy tą samą strukturę, jak to jest zrobione, tak? Czyli hiperrealistyczna fotografia produktowa butelki jogurtu. I teraz miejsce umieszczonej centralnie na czystym, studyjnym tle z delikatnym gradientem kolorystycznym.
Mamy styl dynamicznej fotografii typu splash z efektem zatrzymania w czasie. Mamy oczywiście dodatkowe elementy, wokół butelki w powietrzu lewitują świeże owoce, ziarna zbóż i mamy też klimat świeżości, eksplozji i zdrowia naturalnego, tak? Więc te wszystkie elementy są. Oczywiście jeśli czytasz ten prompt i on Cię w jakiś sposób przeraża, że nie będziesz umiał napisać w ten sposób prompta, to możesz oczywiście posiłkować się sztuczną inteligencją, która napisze Ci właśnie taki idealny prompt. I zobacz teraz, jak ja to tutaj stworzyłem, tak? Poprosiłem sztuczną inteligencję, jesteś specjalistą prompt engineering, napisz mi prompt, który użyję w Nano Banana, aby wygenerować zdjęcia produktowe według schematu. I tutaj oczywiście wklejam ten schemat, o którym Ci mówiłem, zawierający właśnie te 5 elementów. I tylko pokrótce opisuję mój produkt. Mój produkt to plecak szkolny dla chłopca w wieku 6-10 lat. Mam 3 zdjęcia tego produktu i chcę stworzyć na jej podstawie kilka zdjęć produktów. Daj mi prompt, który wygeneruje 3 różne zdjęcia odpowiednio wyglądające dla mojego produktu, tak? I mam tutaj właśnie 3 takie prompty, które mi wygenerowała sztuczna inteligencja na 3 różne miejsca, w szkolnej ławie, zdjęcie studyjne, zdjęcie właśnie w tym parku. I brakowało mi tylko jeszcze promptu, gdzie właśnie będzie ten plecak w jakimś klimacie szkolnym, gdzieś w tle właśnie szkoła, zamazane dzieciaki i dynamiczne zdjęcia. I po chwili mam właśnie taki oto prompt i sobie właśnie go teraz przekleimy, żebyś zobaczył, jak to tutaj konkretnie działa. Załączam najpierw zdjęcia mojego plecaka. Zrobiłem akurat 3 zdjęcia, tak aby było ujęcie z każdej strony tego plecaka, żeby gdzieś tam sztuczna inteligencja nie zniekształcała kształtu tego plecaka. I wklejam oczywiście tutaj ten prompt. Tutaj oczywiście klikając tę opcję obraz. Wysyłamy oczywiście zapytanie i po chwili zobaczysz, co zrobiła sztuczna inteligencja model Nano Banana od Gemini. I zobacz, mamy zdjęcie produktowe, jest szkoła, jest plecak, są zamazane dzieciaki, gdzieś tam jeszcze jest właśnie notes w tymże plecaku. A teraz stworzymy sobie zdjęcie produktowe naszego właśnie kremu Nivea. Załadowałem to proste zdjęcie opakowania kremu i tak zapytałem się o sztuczną inteligencję, aby wygenerowała mi prompt, który wygeneruje mi właśnie takie idealne zdjęcie mojego kremu. Oczywiście podkreśliłem, że potrzebuję tego według mojego schematu, czyli tego schematu, aby zawierał te 5 elementów niezbędnych. I tym razem jest to krem i chcę grafikę, gdzie właśnie będzie jakaś subtelna dłoń, jakieś tam płatki kwiatków, jakieś kropelki, wszystko lekkie, subtelne. Krem ma taką stylistykę, kolorystykę biało-błękitną, więc dobrze, żeby to właśnie tutaj też było. I pierwszy efekt pracy, no to był dobry, ale był średni. Gdzieś tam ten krem po prostu zaginął, że tak powiem, na tej grafice. Zlał się, co oczywiście podkreśliłem i napisałem, że gdzieś ten właśnie na tej grafice ten krem gdzieś tam przepadł, to mało przykuwa wzrok. I poprosiłem, aby właśnie sztuczna inteligencja Nano Banana poprawiła ten prompt. I kolejny właśnie prompt który był, dał mi już pożądany efekt i teraz wkleję go tutaj sobie raz jeszcze i mamy tutaj oczywiście te 5 elementów, tak? Czyli dynamiczna makrofotografia produktowa słoiczka kremu nawilżającego o biało-błękitnej kolorystyce, który jest głównym bohaterem, tak? Czyli podkreśliłem właśnie, że ten krem ma być głównym bohaterem tego zdjęcia, tak? Mamy miejsce, czyli to tło studyjne z subtelną grą światła. Mamy styl elegancki, z miękkim, ale kierunkowym światłem. Mamy klimat luksusu, zmysłowego doznania. I mamy te elementy dodatkowe, czyli wokół produktu dynamicznie wirują jedwabiste płatki kwiatów. I zobaczmy, jak to tutaj wyszło. I myślę, że to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Co bardzo ważne, sztuczna inteligencja Nano Banana bardzo dobrze odzwierciedliło samo opakowanie produktu. Ono nie jest zniekształcone, fonty są takie same, nie ma tu żadnych literówek, więc to działa naprawdę świetnie, a tło moim zdaniem jest bardzo, bardzo dobre. Psst. A jeśli chcesz więcej wiedzy o sztucznej inteligencji w Twoim biznesie, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego autorskiego kursu AI dla biznesu. Kurs, który odmienił biznesowe życie kilkuset osobom. Pokażę Ci w tym kursie, jak krok po kroku wdrażać sztuczną inteligencję w Twojej firmie. Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Zobacz zaraz po tym wideo. I na koniec powiem Ci, jak wygenerować takie właśnie oto foto dynamiczne, rześkie, energetyczne napoju Monster. Zobacz, jak wygląda mój prompt. Ultra dynamiczna makrofotografia produktowa. Warto używać tego stwierdzenia, czyli makrofotografia. Puszki napoju Monster oblanej sokiem i pokrytej kondensacją na ciemnym, dramatycznym tle. I widzimy, dłoń z całej siły miażdży owoc kiwi, z którego wystrzeliwuje potężny strumień soku, eksplodując na puszce. Czyli mamy ten klimat, mamy to miejsce, mamy też ten styl liquid freeze, klimat nieokiełznanej energii, dzikiej świeżości. No i widzimy też właśnie te dodatkowe elementy, czyli u podstawy puszki leży bogata, chaotyczna kompozycja z przekrojonych na pół owoców kiwi, dużych kawałków ananasa. Oczywiście ja napisałem, że chcę właśnie, aby tam były kiwi. Ten Monster ma różne kolory zielone, więc chciałem, żeby też zielone owoce tam się pojawiły, takie właśnie jak kiwi. Żeby był ten pióropusz ananasa oraz właśnie kostki lodu, które też tam gdzieś kojarzą się oczywiście z orzeźwieniem, ze świeżością. No i efekt moim zdaniem jest bardzo dobry, bardzo dobry i po raz kolejny zwracam uwagę. Zobacz na samą puszkę Monstera. Ona jest w takiej właśnie skali, w jakiej powinna być, nie jest zniekształcona, logo jest takie, jak być powinno, fonty, tu wszystko jest faktycznie zachowane, więc nikt Wam nie zarzuci w Waszym sklepie, że po prostu że dostał produkt, który inaczej wygląda na zdjęciu produktowym. A teraz dla tych, którzy dotarli do tego samego końca, mam prezent. Stworzyłem takiego asystenta, który pomoże Wam właśnie skonstruować taki prompt do generowania grafik. Zobacz, w opisie tej lekcji masz link. Wystarczy, że wkleisz ten link, możesz przywitać się z naszym asystentem.
I on poprosi Was, abyście wgrali właśnie zdjęcie Waszego produktu. Możemy wgrać właśnie naszą puchę Monstera. Wysyłamy tą puchę i teraz asystent prosi Was właśnie o te 5 rzeczy, o których mówiłem, czyli produkt, miejsce, styl, klimat i dodatkowe elementy. I on na tej podstawie ułoży Wam prompt. Link do tego asystenta w opisie tego filmu. To mój drugi kanał, ruszam z nim, więc jeśli podoba Ci się ten content AI wykorzystania właśnie w firmach, daj łapkę w górę, subskrybuj, będzie tego więcej. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć.